No witam bardzo serdecznie wszystkich bardzo. Słuchajcie, po meczu z Litwą, no chyba musicie przyznać, że jesteśmy w dobrych nastrojach. Oczywiście to była tylko Litwa, ee, ale miałem obawy, miałem obawy naprawdę. Ta piłka na szczęście lewemu nie odskakiwała. Bardzo ładnie podawał, asystował, angażował się. No, no podobało mi się tam kilka jakichś takich punktów było, nawet takich zaczepnych. No oczywiście rywal był taki, jaki, jaki był, ale mimo wszystko mogliśmy mieć słuszne obawy. Na szczęście to wszystko się kończy dobrze. To co teraz? Mamy Holandię. Mamy teraz Holandię. Ja myślę, że jeżeli zagramy w ten sposób, tak jak teraz, czyli do przodu, do przodu, z takim, z taką chęcią, z taką pazernością w walce o piłkę i dojdzie kilku takich szybkich typu Zalewski i na koniec, ale większy koniec, Grosicki, to możemy to rozhulać. Niebezpieczeństwo oczywiście jest, bo musimy się wtedy otworzyć. No zobaczymy, ale jestem jakoś tak teraz, ten mecz też pokazał, że szansa na dobry występ przeciwko Holandii no istnieje, istnieje. Naprawdę obawiałem się tutaj o, o dyspozycję lewego, czy on tutaj faktycznie będzie takim reżyserem gry. No chyba się udało. E, obawiałem się o Zielka, że za bardzo będzie kręcił. No kręcił za bardzo, ale też, też, też jakby dawał sens temu wszystkiemu. Tak, tak, takie mam pierwsze odczucia. Aha, i bałem się o drugą połowę. Myślałem, że w drugiej połowie nie będą grać. Troszkę to wszystko tak stopnieje i narazimy się na pewne jakieś takie przykre niespodzianki pod tytułem jeden jeden. Nerwowość. E, nic takiego nie było. Wydaje mi się nawet, że chyba druga połowa była lepsza od pierwszej. To jest takie moje, e, moje zdanie. Natomiast, e, natomiast, no tak ogólnie rzecz biorąc, nie rozgadując się, nie wchodząc w szczegóły, ogólnie taki pozytywny obraz. Ja nie wiem, czy się zgodzicie. Ja oczywiście mam w pamięci cały czas dla Was jakiś taki kolejny filmik. No, <laughs> obejrzałem sobie wywiad z, z Bobiciem. Bardzo mi się podoba i też myślę o nim, żeby to, to zrobić. Słuchajcie, dajcie lajki, dajcie, daj, dajcie lajki, że chcecie to zobaczyć. No i ja wtedy tak się zmobilizuję bardziej, znajdę ten, tę chwilę czasu i ja to zrobię, bo, bo, bo faktycznie poczułem, że tam materiał jest. Natomiast wracając jeszcze do samego, samego peczku, meczu Polska-Litwa, autentycznie jestem zadowolony z całą powagą sytuacji, że No to była tylko Litwa, tak? Także tak to wszystko jest stonowane, ale to też można było wtopić, tak? Tylko o to mi chodzi. To w tym sensie żeśmy zdali egzamin pozytywnie i też bym się teraz już nie, nie tak nie, nie, nie nakręcał, że już, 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 nie, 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 spokojnie, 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 spokojnie. Wydaje mi się, że spokój jest potrzebny. Taki sam spokój, jaki prezentuje Urban na konferencji i ogólnie jest odbierany pozytywnie. Ja go odbieram bardzo pozytywnie. Ja potrzebowałem człowieka, który będzie na spokojnie wszystko odbierał, a nie tak marynarki, garnitury, krawaty, spinki, podspinki, wpinki. Słuchajcie, to wszystko jest dobre, kiedy jest dobre, ale tak ogólnie to nie może być przerostu treść, formy nad treścią. My potrzebujemy treść. My potrzebujemy treść. I z tym op- op- optymistycznym akcentem żegnam się tymczasowo. Oczywiście dajcie znać, czy Wam się w ogóle to podoba, <laughs> czy w ogóle jest sens nagrywać takie filmiki. A ja cały czas myślę o wywiadzie z Bobiczem. Pozdrawiam.